Siema, z tej strony nie kto inny jak Koala, a my będziemy ogólnie dzisiaj sobie grać w taką gierkę, która się nazywa Kyran. I tak, to jest Kyran. I ogólnie chciałem wam to tylko pokazać, bo to ogólnie mój pierwszy odcinek na kanale, więc my to zaczynamy sobie. Okej. Dobra, moi widzowie. Nie no, kurde, umarliśmy. No i ja ogólnie już kiedyś prowadziłem kanał, nie wiem, czy ktoś może to pamięta, ale ja prowadziłem, tak. I taka aplikacja się nazywa Kyran, tak. Tak, za kogoś interesowało. I możemy teraz to sobie właśnie teraz będziemy grać. Ja teraz mam lekcję online, tak jak mówiłem. To jest ogólnie jakaś reklama Handycraft. Ogólnie tutaj ja teraz rozmawiam z moim kolegą, ale tego no nie widać, bo nagrywam ten, no, ekran, wiecie, telefonu. Okej, bo jakby głównie będę grał na komputerze. No nie no, kurde. Ale dobra, jak widzicie. Dobra. No to widzicie, to jest taka ogólnie fajna gierka, ale nie chciałem wam tego pokazać. A chciałem wam pokazać, że bardzo serdecznie wam dziękuję, wiecie tak co? Za to, że na moim... Albo nie, nieważne, na następnym filmiku. Dobra, więc to był ogólnie mój pierwszy film. Ja tu mam takich sporo, na przykład gier, na przykład jakieś inne, ale nie, to lepiej nie. Nie, no kurde. Więc ja to będę nagrywał Robloxa, Minecrafta. Więc to chyba wszystko jak na teraz. Więc cześć i pa. Czekajcie, nie wiem.